Możemy zrobić tak, żeby myśmy się nie spodziewali, że będziecie wszyscy razem, że będziemy was wszystkich razem widzieli. Myśleliśmy, że będziesz tylko ty, ojciec, ewentualnie matka. Czy możemy spowodować tak, żeby siostry nie przysłuchiwały się tej rozmowie, żebyście poszli, położyli spać, nie wiem, no naprawdę, to są bardzo trudne tematy. Nie wiem, czy 3- i 6-letnia dziewczyna powinny słyszeć pewne rzeczy, o których będziemy tu teraz rozmawiać. Czy już rozmawiamy w tej chwili?
To znaczy ja tak, chciałem powiedzieć, że to na moją prośbę było, żeby cała rodzina spotkała się tutaj przed kamerą. Po prostu ten głupi żart Kamila i jego prowokacja
Mhm.
zupełnie nie ma odzwierciedlenia w tym, jak wygląda życie w naszej rodzinie.
No mamy nadzieję.
To znaczy, to jest autentyczna prawda i proszę mi wierzyć, że ja dokładnie przepytałem wszystkich, rozmawiałem, obserwuję i jeżeli najmniejsza krzywda komuś by się stała tu w tej rodzinie, na pewno nikogo bym nie chronił. To mówię od razu, że
Władku, ale to teraz to już biegły sądowy powinien tak naprawdę przepytać Kamila. Powiedz mi, Władku albo Kamilu, Kamil powiedział, że ma schizofrenię. To jest bardzo poważna choroba. Czy ty masz, Kamilu, tak zwane żółte papiery? To znaczy, czy jesteś zdiagnozowany? A jeśli tak, czy bierzesz leki?
Tak, ja mam.
A jeśli tak, to czy jesteście pewni, że Kamil nigdy nie zostaje sam z siostrami w domu, ponieważ jak widać na tym filmie i jak na pewno wiecie, przy schizofrenii nie możecie być pewni, że Kamil nie zrobi czegoś strasznie głupiego, czegoś nieodwracalnego.
oczywiście bierzemy to pod uwagę. Kamil nigdy nie zostaje sam z dziećmi w domu. To jest jedna sprawa. Druga rzecz, on nie jest taki agresywny, jak to nieraz prezentuje w swoich filmach. Jemu bardziej chodzi o prowokację niż o to, jak naprawdę on zachowuje się w domu.
Ale zaraz, zaraz, skoro powiedziałeś, że nie zostaje w domu sam albo że cały czas jest jakaś opieka, to w jaki sposób doszło do tego nagrania, które tak zszokowało wszystkich i w Polsce, i w Irlandii?
I w Irlandii, i pewnie w całej Europie, gdziekolwiek ktokolwiek rozumie język polski.
To czy wyście wiedzieli w takim razie o tym nagraniu? Byliście obok? W domu? W mieszkaniu?
Nie, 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 tutaj.
Nie, nagranie było zrobione w nocy, natomiast ja dowiedziałem się, po prostu moja rodzina z Polski zadzwoniła do mnie. Ja na takich stronach nie wchodzę na strony tego typu.
A, czyli skoro...
I nie, to był dla mnie szok, wstrząs.
Tak, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Skoro to nagranie zostało zrobione w nocy, to znaczy, że Kamil bez waszej wiedzy mógł jednak w nocy robić tak naprawdę, szczerze mówiąc, różne rzeczy.
No przecież tam jego siostra
No,
No.
pojawiła się w tym nagraniu, czyli co,
różne rzeczy.
No.
obudził dziewczynkę w nocy i kazał jej siadać do komputera?
Zaprezentował ją w kolejnym nagraniu?
Moment, niech on to wyjaśni.
Kamil.
Przepraszam, jeszcze mogłaby pani powtórzyć pytanie?
Na jednym z tych filmików, bo ich była cała seria, myśmy tutaj pokazali tylko jeden. Na jednym z tych filmików jest twoja siostra. Czy ty ją budziłeś w nocy? Jak to się stało, że ona jest na tym filmie?
Nie, nie, nie. To ten drugi film to było w dzień kręcone po prostu. To nie było w nocy. Ten pierwszy był kręcony w nocy, nie wiem, to była godzina 4, około.
No ale Kamil, gdzie byli twoi rodzice? Czy ty jesteś bez dozoru? Jako schizofrenik nie możesz być bez dozoru, musisz to wiedzieć.
Tak, i ja nie zostaję sam z rodzeństwem nigdy w domu. Mama, jeśli jedzie na zakupy, to po prostu bierze siostry ze sobą. Ja nie zostaję z siostrami w domu, absolutnie.
Dobrze, ale jak zrobiłeś ten film? Twoja mama, twój tata nie wiedzieli o tym?
Nie, nie wiedzieli. Ja po prostu, no tam słychać na filmie, że mówię obniżonym głosem, cicho. Po prostu to była godzina 4 w nocy, nie spałem wtedy. Byłem pod wpływem 5 mg lorazepamu i wielu napoi energetycznych i po prostu nie spałem. To była godzina 4 w nocy, kręciłem to o 4 w nocy.
Dobrze, Kamil, dobrze. Bardzo ci współczujemy, bo jesteś człowiekiem chorym. Chcę wiedzieć, co teraz. Co teraz zrobicie? Po pierwsze, czy zamierzacie się przeprowadzić? Czy boicie się linczu tam, gdzie mieszkacie? I w jaki sposób się upewnicie, że do takich sytuacji w przyszłości nie dojdzie? Władek.
Znaczy, pierwsza sprawa, jak tylko dowiedziałem się o tym filmie, od razu przeprowadziłem rozmowę z Kamilem. Kamil pokazał mi te filmy. To był dla mnie straszny wstrząs, straszne przeżycie. Później musiałem ochłonąć i zacząłem się zastanawiać, jak to wszystko odkręcić, wytłumaczyć. Bo oczywiście pierwsza rzecz była, czy on miał taki zamiar, czy to był tylko żart z jego strony.
Dobrze, Władek, mniejsza o to. Co teraz?
I teraz tak.
Bo wiem, że pod waszym domem pojawiają się już ludzie, którzy chcą wam zrobić krzywdę.
Znaczy ja się im nie dziwię,
Tak,
Ja się im też nie dziwię, niestety.
bo oni są po prostu zbulwersowani, tylko mówiąc wprost, jak to mówią młodzi ludzie, macie przechlapane teraz. Mała miejscowość, no co zrobicie?
No mamy przechlapane, to prawda. Zgłosiliśmy to na policję w Polsce i wczoraj byliśmy na gardzie tutaj, przedwczoraj byliśmy na gardzie w Portlaoise.
Czyli na policji irlandzkiej, tak?
Na policji irlandzkiej Kamil złożył oświadczenie w obecności mojej i jego mamy.
Mhm.
Podpisaliśmy to oświadczenie. Po prostu oficer z gardy powiedział, że tutaj, że to nie jest przestępstwo kryminalne, jeżeli on nie miał zamiaru tego zrobić, jeżeli to była prowokacja. No a gdyby była jakaś sytuacja stwarzająca zagrożenie dla nas, żebyśmy oczywiście zgłosili na gardę. Natomiast no, przyjeżdżają obcy ludzie, rozpytują się, obserwują dom, no i to zaczyna, sytuacja robi się naprawdę stresująca i nerwowa. Na razie po prostu sobie z tym radzimy, ale gdyby doszło do jakiejś eskalacji i po prostu wynikłaby jakaś groźba dla mojej rodziny, to będę szukał nowego miejsca oczywiście.
Władku, trzymamy za was kciuki, to bardzo trudna sytuacja.
Mhm.
Wiemy, że mama Kamila, Ania, nie może z nami rozmawiać, jest na silnych środkach uspokajających. Szczerze mówiąc, też mnie to wcale nie dziwi.
Tak, zgadza się.
Potraktujcie tę sytuację jako ostrzeżenie, być może ostatnie, które dostaliście. Kamil nie może zostawać sam ani przez chwilę.